Jeszcze słówko na temat Piotra Protasiewicza, jak pan skomentuje to, co wyczynia?
Przeżywa drugą młodość.
Chciałbym zapytać pana o to, co wyprawia Piotr Protasiewicz w tym sezonie. Jak to skomentować? Jego ataki, rajdy?
Bardzo pięknie, bardzo pięknie i jeszcze raz bardzo pięknie. Dziękuję bardzo.
Pan jest kapitanem jednego zespołu, Piotr Protasiewicz jest kapitanem drugiego zielonogórskiego zespołu. Taki mało przyjemny wypadek Piotrowi się przydarzył.
No tak, dzisiaj był naprawdę klasą samą w sobie, bo chyba każdy wyścig wygrywał, no i ten pech taki.
Wszystko w porządku? Udaje się do karetki. Jesteśmy. Wszystko jest ok, na pewno będzie dalej chciał się ścigać. Udał się teraz do szatni, ale najważniejsze, że kciuk uniesiony w górze i żadnych poważnych konsekwencji tego upadku nie ma.